Witajcie w kolejnym odcinku. Dziś omówimy kolejny epizod Icebrood Sagi, a dokładnie Shadow in the Ice. Serdecznie zapraszam. Zacznijmy od sklepu premium, bo tam znajdziemy jeden nad wyraz interesujący skin. Pegas. Dobrze usłyszeliście. Nareszcie w tej grze jest zalążek konia. Nie będę się za bardzo rozwodził nad tym, czy jest ładny, czy nie. Każdy ma inny gust. Jednak patrząc na reakcję ludzi na Reddicie, no nie jest zbyt pozytywnie. Przejdźmy do omówienia mapy, czyli gdzie co jest. Do niektórych punktów będziecie potrzebować wyższego poziomu mastery, jak na przykład Raven's Fly. Dlatego jak nie będziecie mogli się gdzieś dostać, spokojnie, macie czas, osiągnijcie odpowiednie mastery i dopiero tam pójdźcie. Teraz przejdźmy do pierwszego sprzedawcy na mapie. Dostaniemy dostęp do Ascended Talizmanu, który możemy odblokować po osiągnięciu achievementu. Dalej jest Portal Scroll oraz Portal Tome, co jest fajną nowiną. Kolejne są miniaturki oraz skin wędki. Zdobędziemy go osiągając złoto dwadzieścia razy w łowieniu ryb, a dalej to już recepty na nowego tieru bronie. Popatrzmy na masterki. Tu dostajemy aż pięć nowych. Z tych ważniejszych jest Ravenfly, który pozwala nam na przemieszczanie się przez nowe portale na mapie. Dalej masterka daje nam większe bonusy z używania portali oraz kapliczek ochroniących nas przed zimnem. Reszta masterek to już tylko dodatkowy trzeci tier, czyli to, co przypuszczałem i mówiłem na podcaście. Przejdźmy dalej do trzech głównych atrakcji związanych z trzema duszami, wokół których kręci się story. Pierwszy, czyli wół. To tam musimy, zmieniając się w właśnie woła, ciągnąć wielkie betonowe kloce prosto do kapliczki, uważając przy tym na przeciwników dookoła. Używajcie uników, to wam lekko go przyspieszy. Następny jest Wolverine. Niosąc dla niego ofiary, musicie unikać boneskinnerów, używając do tego latarni, pod którymi możecie się ukryć. Sami strażnicy mogą was chwilę widzieć. Ważne, że zanim was zaatakują, wy będziecie bezpiecznie siedzieć pod latarnią. Na końcu jest orzeł, na który musimy uważać na silne prądy wiatru, które pchają nas w różne strony. W międzyczasie trzeba zbierać przedmioty i dostarczyć do kapliczki. Nie wydaje się to takie trudne, jednak trzeba uważać. Przejdźmy do Strike Mission. Tutaj za wiele nie powiem, bo w momencie nagrywania oraz samego mojego grania prywatnie łapałem bug za bugiem i nie dało się dokończyć bossa. Jedyne, co możecie zobaczyć, jest na ekranie oraz ciekawą mechanikę walki samego ze sobą. Więcej no niestety nie dam rady powiedzieć. Co do Drakara. Jest to ciekawy world boss i nareszcie na takiego wygląda. Nie pada po dwóch minutach, a i przykopać też potrafi. A plus jest to, że nie jest on pustym staniem w jednym miejscu i pakowaniem miliona obrażeń. Tu trzeba wejść do ochraniającej nas kuli, tam trzeba przejść przez portal, żeby móc zabić pomniejszych bossów. No, ładnie to wygląda.
A, żebym nie zapomniał, jest jeszcze nowy skin zbroi, które no wyglądają bardzo podobnie względem siebie. Szczerze oczekiwałem czegoś gorszego, a okazuje się, że nie są takie złe i pewnie nawet chwilę w nich pobiegam. Żeby je odblokować, musimy zrobić osiągnięcie Trials of Coda Mastery, gdzie musimy zdobyć złoto w dwudziestu eventach Coda lub pokonać jednego bossa w Sanctum Arena. Patrząc na achievementy, głównie kręcą się dookoła Strike Mission albo samych eventów na mapie, jak na przykład dać się trafić spadającemu drzewu w jednym z wydarzeń, bądź tam gdzie są właśnie te woły, dać się trafić temu wielkiemu meteorowi. Są też nowe Lightning Puzzle, których jest w tym achievemencie więcej niż ostatnio. Jest tak za sprawą tego, że do zrobienia tego osiągnięcia musicie wrócić na sam początek tej mapy i zrobić nawet poprzednie puzzle, by zaliczyło wam ten achievement. Więc w nowej części mapy zostanie wam jakieś pięć lub sześć puzli. Wcześniej tego nie robiłem, ale jeżeli ten bądź poprzednie filmy wam się podobały lub były pomocne, dajcie lajka oraz subskrypcję, by być na bieżąco z nowymi filmami. Ja tymczasem się z wami żegnam, hej!